Szanowni Państwo, kolejna niezwykła moneta w naszej ofercie. Jest to szeląg z 1600 roku Fryderyka i Wilhelma Kettlerów z Księstwa Kurlandzkiego. Moneta niezwykła nie tylko ze względu na swój stopień rzadkości, ale ten egzemplarz wyjątkowy ze względu na stan zachowania. Proszę zwrócić uwagę na niezwykle ostry relief, na bogactwo detali, jak również połysk menniczy pokryty delikatną, kilkuwiekową patyną. W tym egzemplarzu zwraca również uwagę data, gdzie pierwsze dwie liczby, czyli 6 i 0, wybite są dwukrotnie. Również rewers prezentuje się absolutnie niezwykle. Proszę zwrócić uwagę tutaj na kroczącego lwa, czyli symbol Księstwa Kurlandzkiego, na ostrość tego rysunku, na bogactwo detali. Również tutaj ładnie prezentuje się połysk menniczy z delikatną patyną. Absolutnie wyjątkowa moneta do najlepszych kolekcji w stanie bliskim menniczemu.